To dla ciebie najgorętsze słowa,
Wszystkie serca
wszystkich rąk.
To dla ciebie piękna i ludowa,
Każdy dzień i każdy nowy dom.
Ukochany kraj, umiłowany kraj, ukochane miasta i wioski.
Ukochany kraj, umiłowany kraj, ukochany
Gdzie nasz Polski.
Ukochany kraj, umiłowany kraj.
Ukochany kraj, umiłowany kraj.
Nasza przyszłość droga i gwiazda. Balony w górę! Teraz! Uuu, balony w górę!
Nie, najpierw po przecięciu.
Poproszę, nie, poproszę. Cześć.
Drodzy towarzysze, dzisiaj otwieramy nasz pierwszy w tym regionie prawdziwie socjalistyczny kurnik.
A gdzie towarzyszki, towarzyszu?
Wszyscy, towarzysze, wszyscy, wszyscy marzyliśmy o czasach komunizmu, prawda?
Nie ma gender, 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 gender.
Żeby każdy miał tyle, ile by chciał. Ale udało się to zrealizować na razie, tylko w stosunku do kur. To są najszczęśliwsze kury w naszym kraju. To są prawdziwe socjalistyczne kury.
Nie mają tylko Wi-Fi!
Żadna kura nie ma tyle przestrzeni życiowej.
Ale dlaczego ty skrzydła mogą
Robią co chcą. Mogą tych jajek tyle, ile chcą rodzić, albo, nie rodzić.
Albo nie rodzić.
Tak, tak.
Wi-Fi dla kur! Wi-Fi dla kur!
To prawda.
Fifi dla kur! Fifi! Fifi dla kur!
To prawda. Nie wszystko jest doskonałe. Nasze kury nie mają
Wi-Fi dla każdej kury.
Ale ogólnie jest to bardzo postępowy kurnik.
Niech żyje pasta!
Proszę, kto, a kto, kto przecina?
Niech żyje pasta!
Kto
To właściciel przecina, ale teraz poprosimy młodzież!
A, jaki właściciel? Młodzież. Prosimy młodzież.
Młodzież prosimy z solą i chlebem!
Jest
Z chlebem i solą!
Tu nasz socjalistyczny budowniczy Sławomir.
Proszę o nożyczki!
Prosimy o otwarcie.
Młodzież daje nożyczki teraz!
Otwarcie kurnika.
Biły się w jedną Trochę boją.
Młodzież daje nożyczki! Momencik, momencik!
Nie, nie.
Kury niestety uciekły.
Stop, stop, jeszcze raz! A gdzie po... A, poświęcić jeszcze trzeba było.
Szwankuje świadomość socjalistyczna kur,
Jeszcze!
Gdzie ksiądz?
szwankuje, uciekły.
Gdzie jest ksiądz?
Brawo!
Brawo!
Hańba!
I teraz
Hańba! Hańba!
Złodziej!
Hańba! Złodzieje!
Maćku, filmuj dalej, bo się przyda, proszę cię, bo ja chcę coś zagrać.
Złodzieje!
Chlebem i solą!
Cicho, cicho, grają, grają.
Cholera, ale co zagrać? No,
Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć,
Repertuar rzuć.
Co, co, co?
Sewek, Sewek, co ma zagrać?
Kiedy staliśmy
Co ma zagrać? Właśnie, nie, dobra.
Kuchnię i krzyczeliśmy, my chcemy jajek!
Niech żyje pasta!
Idziemy dalej?
Śpiewamy może teraz tak.
Na lewo most,
A środkiem Wisła płynie, tu rośnie dom, tam rośnie dom, godziny na godzinę. Autobusy czerwienią migają, zaglądają, tramwajem
Święto pracy.
O, tam są szczęśliwe kury.
Idzie deszcz.
Idzie deszcz. To ja mu chcę to oddać.
Kury
Kinior, weź to ode mnie.
Rośnie dom, tam rośnie dom,
Z godziny na godzinę.
Autobusy czerwienią migają.
Maruderzy nie śpiewają.
Żadnej skąd.
To jest czysta niesprawiedliwość, że śpiewamy tylko o Warszawie, proszę Państwa. Ja postanowiłam zaśpiewać o uroczym mieście, jednym z najpiękniejszych miast Polski, o mianowicie o Kędzierzynie-Koźlu. Kędzierzyn, Kędzierzyn to miasto pełne tchnień. Kędzierzyn, Kędzierzyn ma piękny M T M. Kędzierzyn, Kędzierzyn, uroku tyle ma, H Z Chemik, e, Kino Marzanna oraz duża hala sportowa. I kiedy orkiestra uderzy w gong, to dudni pieśni jak dzwon.
Że tobie się wydaje, że y, twoja narzutka jest czerwona, to się grubo mylisz.
Się obraża. Sam nie
Słuchaj, jak to się wyłącza? <laughs> Ja już nie chcę tego robić, to się wyłącza.
cię